Cześć, mój przyjacielu. W tym filmie dowiesz się, jak ożywić swoje zdjęcie, czyli jak całkowicie za darmo przekształcić obraz w wideo za pomocą sieci neuronowej Viggle kropka A I. Ta sztuczna inteligencja umożliwia pięć darmowych generacji wideo dziennie. No to zaczynamy. Wpisz w wyszukiwarce Google Viggle kropka A I. Wejdź w pierwszy link w wynikach. To oficjalna strona tej sieci neuronowej. Link znajdziesz również w opisie pod tym filmem. Powinieneś trafić właśnie na tę stronę. Następnie trzeba się zarejestrować. Kliknij Try on Web. Można się zalogować przez swoje konto Google. Gdy już się zalogujesz, kliknij po lewej stronie w menu Move. W oknie Upload or Drop an Image here załaduj obraz, który chcesz ożywić. W oknie Upload or Drop a Video here wybierz Templates. Potem kliknij Generate. Ja, dla przykładu, załadowałem zdjęcie tej dziewczyny i wybrałem szablon Fight. Rozpoczęła się generacja. Zajęło to tylko od dwóch do trzech sekundy. Teraz widzisz rezultat na swoim ekranie. I już, teraz umiesz przekształcić obraz w wideo całkowicie za darmo dzięki tej sieci neuronowej. Jeśli masz jeszcze pytania, napisz je w komentarzach. Nie zapomnij się subskrybować, żeby zapisać ten film i otrzymywać kolejne poradniki dotyczące tego narzędzia. I koniecznie zostaw lajka.